Powiedzmy, że Dundee mamy zaliczone. Pierwszy punkt naszego dzisiejszego zwiedzania miasta Dundee to jest oczywiście statek R S S Discovery, zbudowany tutaj w Dundee w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Zamysł z-, był taki, żeby używać tego żaglowca parowego do wypraw na Antarktydę w celu pozyskania surowców. E, podczas pierwszej wyprawy został niestety na nieszczęście całej wyprawy skuty lodem, uwięziony w lodach Antarktydy i w pewnym momencie, e, teren, który został jakby skuty dookoła statku, wynosił dwadzieścia mil, czyli ponad trzydzieści kilometrów, e, obrósł statek lodem do najbliższej otwartej wody. Tak się prezentuje ten wspaniały żaglowiec, ponad stuletni. Czas, w którym został uwięziony, to ponad dwa lata. Wyobraźcie sobie, że ten piękny, wtedy już nowy żaglowiec parowy został uwięziony w lodach Antarktydy na ponad dwa lata. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku statek ten tutaj jest w suchym doku, e, dostępny do zwiedzania muzeum. Bilet siedemnaście funtów od jednej osoby. Uważam, że to jest strasznie dużo. Ktoś bardzo sprytny stwierdził, że skoro plaża w Dundee wygląda w ten sposób, <laughs> no sami przyznajcie, niezbyt apetycznie, więc wymyślono robić mini plażę tutaj z prawdziwym morskim piaskiem. Dzięki temu mieszkańcy, a także turyści mogą troszeczkę poczuć się jak nad polskim wspaniałym Bałtykiem. I na przykład zrobić babę z piasku.
Bardzo fajny pomysł e, z tą promenadą. Także jeżeli ktoś em, mieszka w Dundee albo ma rowery, przyjedzie sobie samochodem, to jak najbardziej bardzo fajna rzecz i myślę, że w naszym punkcie to będzie e, jakby pozycja obowiązkowa. Jeżeli tu przyjedziemy autem, to zabierzemy rowery i przejedziemy się wzdłuż tego wybrzeża, bo jest naprawdę fajnie i ciekawie. Oczywiście odbiór jest całkiem inny, jak jest taka pogoda jak dzisiaj. Natomiast jeżeli siąpi, deszcz, mgła i tak dalej, no to już nie za bardzo. Tu są schody, którymi można wejść na tą drogę, na ten most i przejść, bo tam prawdopodobnie jest chodnik, wiesz? Tak. Dokładnie. Albo rowerowy. Słychać, wszystkie auta przejeżdżają. Niski stan wody, bo całe te, cały ten bałagan odkryty jest, zobaczcie. Tutaj jakieś beczki. Nie za bardzo ładnie tu pachnie. O, a tu się da wejść do góry. Proszę bardzo, tak wygląda panorama. I tam mamy wyjście już na Morze Północne. Tą stronę do Danii. Jakby ktoś się zastanawiał, czy komuś zniknął rower i nie mógł go znaleźć, to szansa na to, że znajdzie się tutaj, jest dosyć spora. No i to są właśnie te fajne, klimatyczne miejsca, nieopisywane w żadnych przewodnikach turystycznych. I takie szwendanie, zwiedzanie lubię najbardziej, czyli samemu tam, gdzie nogi poniosą, ale także oczy. Proszę bardzo, to jest mobilna latarnia morska. Nawet nie muszę czytać, ale prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt procent wydaje mi się, że jest to, oczywiście już nieużywana, ale taka mobilna, pływająca latarnia morska. Dlatego, że jest i latarnia, jest i horn, czyli tuba, trąba. I to w ten statek wypływał w morze podczas mgły, podczas sztormu i dzięki temu, że miał na pokładzie latarnię, e, mógł ostrzegać i naprowadzać inne statki do portu. Oczywiście e, nie spełnia swojej funkcji, e, choćby z tego względu, że zamiast lampy, żarówki ma soczewek, ma choinkę, która chyba zresztą w środku rośnie, albo sztuczna, świąteczna choinka.
Większość ludzi o tym nie wie, ale od piętnastego wieku narodowym zwierzakiem Szkocji jest unicorn, czyli jednorożec. W piętnastym wieku został adoptowany jeden z dziko biegających jednorożców i od tej pory można zobaczyć je wszędzie. To jest H M S Unicorn, wojskowa fregata zbudowana w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku. Jeden z sześciu najstarszych statków na świecie, który jeszcze nie jest osadzony w suchym doku, tylko unosi się na powierzchni wody. Mnie by kolana bolały, jakbym tak musiał godzinę czy półtorej godziny na, na kucaka. Ja wiem, że to jest miękkie, ale jak bez zmiany pozycji, na tyłku trzeba siedzieć. Jednak wolę zwykły kajak niż taki paddleboarder. Wracając do Unicorna, trzystu mężczyzn musiało być w załodze, żeby ten, ta fregata wojskowa spełniła swoje zadanie. Mało tego, tysiąc dębów zostało użytych do budowy tego niesamowitego okrętu wojskowego, ale w ogóle zobaczcie, jak on wygląda, jaki to jest kształt. trzydzieści osiem armat na nim było osadzonych. Proszę bardzo. Armata, armata. Coś niespotykanego w Polsce. Kto by mógł pomyśleć, co nie?
Musimy się dowiedzieć, co to jest za budynek. Zaraz to wymapujemy. Muzeum to jest. Jest po polsku?
Witamy. What is that?
Wiecie, jak sprytnie i mądrze można wykorzystać plastik, nie bojkotując wszystkiego? Ano w ten sposób. Nie musi się rozkładać tysiąc lat. I to by było na tyle, jeśli chodzi o Dundee. Bardzo przyjemnie spędzony czas. Piękna pogoda, to najważniejsze, ciepło. Ciekawe miejsca, bardzo fajne miasto. Myślę, że można tu wrócić nawet z dzieciakami, bo jest sporo rzeczy fajnych, ciekawych takich atrakcji rodzinnych. Tym, którzy dotarli ze mną do końca, dziękuję za obejrzany film, za wspólnie spędzony czas. Zapraszam na kolejne filmy już niedługo. A tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Szczupak to jest król wód, a karasie to gówno.